Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie Twoją obecną sytuację, zobaczymy, co ciekawego w Twojej energii, co ważnego wszechświat chce Ci powiedzieć. Także przygotuj się na właśnie takich dużo ciekawych informacji, myślę, o Twoim życiu, ponieważ ostatnio było dużo tych relacji, także dzisiaj zrobimy sobie coś takiego. Także oczywiście przetasujemy karty. W międzyczasie, jeżeli chcesz dowiedzieć się szczegółowo na temat Twojej sytuacji, no to zapraszam na duchowykierunek.pl, dlatego że oczywiście te czytanie jest ogólne i grupowe, więc no nie z każdym albo też nie każda rzecz może rezonować idealnie. Będzie to bardziej uniwersalne czytanie, także jeżeli chcesz bardziej szczegółowo odnośnie Ciebie, to zapraszam na duchowykierunek.pl. A tymczasem przekładam karty, oczywiście lewą ręką, tak jak zawsze. No i sprawdźmy sobie faktycznie, co ciekawego w Twoim życiu, w Twojej energii. Także zobaczmy. I zaczynamy od karty Knight Pentacles. Okej, czyli karta rycerza monet. Dobrze. Karta rycerza monet to jest karta, która w sumie w kontekście takiej jakby rzeczy, które mogą się zbliżać lub są w twoim życiu, wskazuje na stabilność, na konsekwentne działanie w obszarach życia. I tutaj szczególnie w tych, które są dla ciebie ważne, dla ciebie istotne. To jest też karta cierpliwości, wytrwałości i takiego praktycznego podejścia. Więc możesz być obecnie w okresie, w którym skupiasz się na długoterminowych celach, takich jak poprawa finansów, rozwój zawodowy, zbudowanie trwałych relacji. Masz dosyć jasno określone wartości i wiesz, że kluczem do sukcesu jest po prostu konsekwencja i ciężka praca. Natomiast w relacjach, jeżeli chodzi o takie właśnie stricte tutaj emocjonalne rzeczy, ta karta sugeruje, że możesz być osobą, która pragnie stabilności i trwałości, czyli gdzieś tam nie jakieś relacje na chwilę, ale raczej na dłużej. Twoje działania są nakierowane na budowanie fundamentów na przyszłość. Możesz teraz inwestować w relację, która rozwija się powoli, no, ale widzisz potencjał w niej na coś solidnego. Jeśli jesteś w związku natomiast, to rycerz denarów wskazuje na potrzebę wspólnego planowania i podejmowania praktycznych kroków, które pomogą w rozwoju waszej relacji. Natomiast zawodowo ta karta wskazuje na okres, w którym realizujesz swoje zadania z ogromną starannością. Może to być czas pracy nad projektem, który wymaga cierpliwości, ale przyniesie konkretne korzyści, szczególnie właśnie w przyszłości.
To także znak, że możesz otrzymać ofertę współpracy lub propozycję, która wymaga od ciebie zaangażowania i determinacji. W najbliższych tygodniach możesz spodziewać się stabilizacji w swoim życiu, szczególnie jeżeli teraz gdzieś tam jakiś chaos się pojawił, jakieś takie, no właśnie można by rzec, zawirowania, to możesz oczekiwać, że gdzieś to się powoli skończy i nadejdzie taki okres uspokojenia się tego wszystkiego, co myślę, że jak najbardziej dobrze zwiastuje ten nadchodzący czas, szczególnie w sumie teraz, czyli właśnie rozpoczęcie roku, kiedy to możliwe, że w sumie też masz więcej obowiązków, mniej czasu dla siebie, no i też z tego może wynikać te zawirowania i te właśnie różne takie, no można by rzec właśnie ten chaos. Dobrze, idąc dalej mamy Temperance. Karta Temperance to jest karta umiaru. Tutaj w kontekście obecnej sytuacji wskazuje na potrzebę harmonii, równowagi, więc widać, że gdzieś tam można powiedzieć, że wskazuje na ten moment tutaj tego, co teraz się dzieje, czyli właśnie może święta, może jakieś zawirowania, które z tym związane są, może tak wskazuje, żebyś troszkę się uspokoiła, żebyś gdzieś tam nie nakładała na siebie tyle presji z tym związanej, bo może właśnie to nie jest jakby tutaj gdzieś tam warte tego. Natomiast może też po prostu ważniejsze jest to, żeby o siebie zadbać, więc taka może podpowiedź od karty. Natomiast to, co jeszcze, to gdzieś tam umiar wskazuje w sferze relacji, że obecnie możesz starać się wprowadzić więcej spokoju w kontakty z innymi. Być może masz za sobą trudne chwile i teraz chcesz zbudować harmonię, unikając konfliktów czy jakichś nieporozumień. Może to również oznaczać proces pojednania lub stopniowego odbudowywania zaufania z kimś, kto jest dla ciebie ważny. Jeśli jesteś w związku, to ta karta mówi o potrzebie kompromisu, wspólnego dążenia do wzajemnego zrozumienia. Jeżeli chodzi o finanse, pracę, tutaj karta umiaru może wskazywać na konieczność cierpliwego zarządzania projektami albo też finansami, czyli gdzieś tam właśnie może te zakupy związane z Nowym Rokiem, czy też ze świętami, prezenty. Tutaj może być taka wskazówka, że właśnie warto dosyć cierpliwie tym zarządzać, tak żeby to było na pewno dobrze zrobione i żebyś gdzieś tam nie miała potem z tego powodu jakichś problemów. Więc na pewno opanowanie. Opanowanie będzie tutaj naprawdę bardzo, bardzo ważne. W nadchodzących tygodniach możesz spodziewać się, że to opanowanie będzie ci potrzebne. Natomiast widzę też tutaj, że Że będzie moment, w którym możesz zbliżać się do poczucia emocjonalnej pełni, harmonii i spełnienia. Może ten nowy rok przyniesie jakąś taką energię faktycznie ciekawszą. Tutaj możesz tego oczekiwać, szczególnie właśnie ten początek będzie troszkę chaotyczny, ale potem może się okazać, że ten rok 2025 będzie dużo fajniejszy dla ciebie niż ten rok mijający już. Także taka właśnie energia pełni, energia spełnienia, poczucie harmonii. Dużo widać szczęścia nadchodzi, dużo radości widzę tutaj, głęboki spokój, który pochodzi z dobrze funkcjonujących relacji oraz stabilności emocjonalnej. Także możliwe, że wreszcie pozbędziesz się tych osób toksycznych, osób, które są dla ciebie gdzieś tam no raczej niedobre, w takim sensie, wiesz, że coś sprawiają, że twoje życie jest gorsze, może więcej się stresujesz przez nie, albo musisz się o nie starać nie wiadomo jak, a gdzieś tam może to nie jest warte tego. I mam wrażenie, że tutaj w 2025 poniekąd wyczyścisz właśnie gdzieś tutaj te relacje, które no nie sprzyjają tobie jako osobie i to sprawi, że zwyczajnie poczujesz się lepiej. Natomiast w sferze pracy widzę też tutaj, że pokazuje się możliwość znalezienia równowagi między karierą a życiem osobistym. I to może być wskazówka, żeby właśnie w tym 2025 znaleźć więcej czasu dla siebie, bo możliwe, że potrzebujesz go, możliwe, że potrzebujesz go więcej niż dotychczas i gdzieś tam może spróbować właśnie, żeby tej pracy jakoś troszkę mniej było, albo chociażby wydawać więcej pieniędzy właśnie na swoje gdzieś tam takie well-being, czyli właśnie czy jakiś masaż, czy gdzieś tam jakieś kosmetyczka i tak dalej, coś takiego, co jest dla nas, no nie? Dla naszego ciała, czy też duszy, oczywiście to już wiadomo, wedle uznania. Także myślę, że warto będzie tutaj zadbać o siebie właśnie na początku tego roku, szczególnie kiedy będzie więcej tych zawirowań, będziesz musiała o siebie dbać, żeby to wszystko poszło mimo wszystko no ciężko, ale sprawnie, że tak powiem. Także no. Oprócz tego możesz czuć, że twoje wysiłki przynoszą rezultaty, które pozwalają się cieszyć po prostu z tego, co masz. I to będzie dobry moment, aby celebrować swoje osiągnięcia, dzielić się nimi z bliskimi, właśnie chwalić się nimi dookoła. Myślę, że raczej nie jesteś osobą, która się często chwali, tak mam wrażenie. Szczególnie właśnie, że mam tutaj wskazówkę, że może warto się czasami pochwalić czymś, też właśnie, żeby gdzieś tam to swoje ego, swoją pewność siebie automatycznie też podbić. Tak, oprócz tego widzę tutaj, że Potrzebujesz troszkę odpoczynku, także znowu pojawia nam się tutaj, oczywiście mówiąc o właśnie karcie czterech mieczy, potrzebujesz odpoczynku i to jest pojawiający się ponownie ten schemat, ta wiadomość, więc odpoczynek to będzie bardzo ważna kwestia w roku 2025. Możliwe, że bierzesz do siebie za dużo, na siebie za dużo, za dużo pracy, czy też może jakichś obowiązków, które masz. Może spróbuj oddelegować jakąś część obowiązków komuś innemu. Oczywiście nie chcę mówić, że to jest jakieś łatwe, że to jest takie hop-siup, bo rozumiem, że oczywiście każda sytuacja, każdego życie jest w jakiś sposób ciężkie. Pewnie nikt chciałby, znaczy wszyscy chcieliby może nie pracować albo pracować lekko, albo chociaż robić to, co lubią. Wiadomo, że jest ciężko, ale chociaż postaraj się właśnie troszkę więcej czasu zaoszczędzić dla siebie, żeby odpocząć chociażby, ale też właśnie, żeby ten spędzić czas tak dla siebie, nie? Czyli nie wiem, jakiś sport może, albo właśnie tak jak mówiłem, jakaś tutaj gdzieś jakiś masaż, coś takiego, co będzie zwyczajnie takie w pełni dla ciebie odprężające, regenerujące, dzięki czemu będziesz mogła właśnie zregenerować swoje ciało i umysł. Oprócz tego taki okres dystansu, ciszy zbliża się do twojego życia, jeżeli chodzi o właśnie o relacje tutaj. Może to być spowodowane koniecznością przemyślenia pewnych spraw, uporządkowania emocji lub po prostu potrzebę oddechu. Jeśli byłaś w konflikcie z kimś bliskim, karta ta sugeruje, że chwilowe wycofanie może pomóc w spojrzeniu na sytuację z nowej perspektywy. No i dzięki temu oczywiście może gdzieś tam pogodzenie się albo zaproponowanie czegoś innego, albo no zwyczajnie odejście z tej sytuacji. I jeżeli chodzi o finanse i zawodowe sprawy, tutaj warto dodać, że chwilowy przestój może być w pracy, może gdzieś tam w tej karierze taki chwilowy przestój. Może to być jakiś czas na refleksję nad swoimi celami zawodowymi, może to być czas właśnie na jakieś takie przemyślenie tego, czy dalej chcesz robić w tej pracy. Oczywiście przestój nie musi być jakby związany stricte na przykład ze zwolnieniem, ale po prostu w pracy może być tego mniej. To też będzie, myślę, że fajne, bo wtedy będziesz mogła skupić się właśnie na tym odpoczynku, który tutaj karty bardzo, bardzo mocno radzą, bo widać, że no, całkiem mocno zapracowałaś się przez ostatnie miesiące, więc warto teraz będzie troszkę, troszkę odpuścić i mimo wszystko dać sobie troszkę wolnego i odpoczynku. W nadchodzących tygodniach możesz doświadczyć okresu, w którym świat wokół ciebie w pewien sposób zwolni. I to właśnie będzie idealny moment, aby poświęcić czas na medytację, rozwijanie duchowości lub po prostu relaks. Możesz znaleźć się w sytuacji, która wymaga cierpliwości i niewymuszonych działań. Na przykład oczekiwania na odpowiedź od kogoś ważnego dla ciebie, co pozwoli ci lepiej przygotować się na przyszłość. Także Pamiętaj o tym odpoczynku, pamiętaj o tym, żeby nie pracować za dużo, żeby gdzieś tam tak, wiesz, porówno ten work-life balance mierzyć, czyli gdzieś tam właśnie porówno żyć swoim życiem i pracować tak, żeby żadna ze stron nie szła w odstawkę na cześć drugiej. Oprócz tego widzę, że jesteś w jakiejś fazie nauki, jesteś w fazie odkrywania nowych możliwości lub poważnych, albo może inaczej, może rozważania konkretnych, praktycznych działań. Karta, mówię teraz o karcie Giermka Pentakli, czyli karcie ostatniej. Ta karta to jest karta obiecująca początek czegoś trwałego i wartościowego, co wymaga jednak dużo cierpliwości, dużo zaangażowania i chęci do rozwoju. I to może oznaczać, że obecnie zastanawiasz się nad nowym przedsięwzięciem, może jakimś planem, pomysłem, który jeśli zostanie właściwie rozwinięty, może przynieść długoterminowe korzyści. Także jeżeli masz jakiś plan w głowie, jeżeli masz coś w głowie, co chodzi ci po głowie, to ewidentnie mamy tutaj wskazówkę, że jeżeli włożysz w to swoje serce, to wyjdzie ci to bardzo fajnie długoterminowo. Także myślę, że warto spróbować, warto zacząć, bo mamy tutaj jasną wskazówkę, że to się może udać. A raczej, że uda się, jeżeli właśnie włożysz w to serce. Czyli myślę, że jest to duże prawdopodobieństwo, że jak najbardziej się uda. Jeżeli chodzi o relacje, widać tutaj uczucia, które mogą dopiero się rozwijać lub potrzebę skupienia się na budowaniu solidnych podstaw w związku. Może to być również sygnał, że ktoś w twoim otoczeniu patrzy na ciebie z zainteresowaniem, ale podchodzi do relacji z ostrożnością i rozwagą i tak też właśnie stara się trzymać taki lekki dystans od ciebie. Natomiast jeżeli jesteś w związku, może to być czas wspólnego planowania przyszłości, rozmów o konkretnych krokach w kierunku stabilizacji czy tworzenia wspólnych wartości. Także tyle. Myślę, że całkiem fajne czytanie. Troszkę takie może noworoczne czytanie nam wyszło, bo poniekąd dużo rzeczy właśnie gdzieś tam chronologicznie zgadzało się z tym, że może ten początek roku będzie gdzieś tam chaotyczny, ale potem przyjdzie taka odwilż i będzie dużo lepiej. Także całkiem ciekawe, myślę, czytanie. Dziękuję Ci oczywiście za odsłuch i życzę Ci wspaniałego, pięknego dnia, no i oczywiście dużo zdrowia. Do usłyszenia i hej!